Magiczny czas Andrzejek sprzyja czarom miłosnym. Możemy wtedy czarować, by zdobyć miłość, by wzmocnić istniejące uczucie, by spowodować, żeby ktoś do nas powrócił. Jedną z największych broni wiedźm były magiczne napoje. Proponuję Państwu napój miłosny. Jeżeli chcesz wzmocnić uczucie, które jest między wami, jeżeli masz kogoś na oku, kto ci się podoba, a wstydzisz się zrobić pierwszy krok, przyrządź po prostu miłosny napój. Nie potrzebujesz do tego kotła i oczu traszki oraz skrzydeł nietoperza, a jedynie czerwoną świecę, różany olejek i kilka ziół. Jedną łyżeczkę bazylii, jedną łyżeczkę nasion kopru, jedną czwartą łyżeczki ziela angielskiego i dwie szczypty gałki muszkatołowej. Oprócz tego czerwone wino albo sok jabłkowy. Na świecy należy narysować dwa serca i namaścić ją różanym olejkiem. Świecę namaszczamy od dołu do góry. Zapalamy tę świecę mówiąc: płomieniu świecy płoń jasno i mocno, z iskier miłości rozpal ogień wielki. Sprowadź mi miłość tą magiczną nocą, niech tak się stanie wśród żywiołów wszelkich. Teraz należy wrzucić zioła do rondelka i zalać je winem. Gotować na wolnym ogniu, mieszając, intonując zaklęcie. Jeżeli chcesz poznać treść tego zaklęcia, wyślij S M S o treści Z A K trzy pod numer siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście.